Panie brygadierze, dowódca uroczystości kapitan Kaczmarczyk melduje funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wieruszowie do uroczystej zbiórki z okazji Dnia Strażaka.
Proszę prowadzić zgodnie z przyjętym ceremoniałem.
Rozkaz. Czołem strażacy!
Za chwilę dowódca uroczystości wprowadzi sztandar Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wieruszowie.
Oddział baczność! Na prawo, patrz! Poczet sztandarowy. Sztandar Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wieruszowie wprowadzić.
Poczet sztandarowy, baczność! Za mną, marsz! Poczet! Stój! Lewo! Zwrot!
Oddziały baczność! Oddziały spocznij!
Nastąpi teraz odegranie hymnu państwowego.
Oddziały baczność!
Panie Komendancie, szanowni zaproszeni goście, strażacy, weterani służby pożarniczej. Witam wszystkich na obchodach Dnia Strażaka zorganizowanych przez Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Wieruszowie i Zarządem Koła Emerytów działającej przy tutejszej komendzie. A w szczególności witam zastępcę łódzkiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi, starszego brygadiera Sebastiana Kościstego.
Witam starostę wieruszowskiego pana Stefana Pietrasa. Witam komendanta powiatowego Policji w Wieruszowie, inspektora Grzegorza Wierzchowskiego. Witam naszego kapelana strażaków powiatu wieruszowskiego, ojca Michała Gawryluka.
Odznaczył
Pododdziały spocznij.
srebrną odznaką Zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej pana Jana Dudka, syna Antoniego. Podpisał
Pododdziały baczność.
minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Kamiński.
Pododdziały spocznij. Odznaczony. Przed front szyku wystąp.
O wręczenie odznaczenia proszę starszego brygadiera Sebastiana Kościstego, zastępcę łódzkiego komendanta wojewódzkiego oraz starszego brygadiera Grzegorza Miśka, komendanta powiatowego PSP w Wieruszowie.
W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji nadaję panu srebrną.
Spocznij.
Brązową odznaką Zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej pana Macieja Morkę, syna Krzysztofa. Podpisał
Pododdziały baczność.
minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Kamiński.
Pododdziały spocznij. Odznaczony. Przed front szyku wystąp.
O wręczenie odznaczenia proszę starszego brygadiera Sebastiana Kościstego, zastępcę łódzkiego komendanta wojewódzkiego.
Za zasługi dla pożarnictwa pana Karola Brylaka, syna Zdzisława. Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa pana Tomasza Wałdona, syna Kazimierza. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa panią Anitę Kwiołkę, córkę Wiesława. Podpisał
Pododdziały baczność.
prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Łódzkiego Tadeusz Karcz.
Pododdziały spocznij. Odznaczeni. Przed front szyku wystąp.
O wręczenie odznaczeń proszę druha Andrzeja Waligórę, wiceprezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku OSP w Wieruszowie.
Odznaczeni. Do szyku.
Łódzkiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi nadaję panu stopień starszego ogniomistrza. Gratuluję. Gratuluję. W imieniu Łódzkiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi nadaję panu stopień ogniomistrza. Gratuluję. Gratuluję.
W imieniu Łódzkiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi nadaję Panu stopień starszego ognimistrza. Dzień Strażaka to taki szczególny dzień, gdzie po roku czasu od poprzedniego Dnia Strażaka jesteśmy w stanie zrobić takie małe podsumowanie i mieć możliwość tutaj uhonorować tych, którzy zaangażowali się przez ten ostatni rok czasu w służbę ponadprzeciętnie. Te wszystkie odznaczenia, te wszystkie wyróżnienia i nadanie wyższych stopni to jest właśnie to, na co zasługujecie, czyli to jest ta wdzięczność kierownictwa zarówno Komendy Głównej, Komendy Wojewódzkiej, aby nadać Wam wyższe stopnie służbowe, świadczące o tym, że Wasz profesjonalizm, Wasze doświadczenie zawodowe, poświęcenie dla służby jest na jak największym i na wysokim poziomie, za co całe kierownictwo, począwszy od komendanta głównego i poprzez Komendę Wojewódzką, docenia Wasze zasługi na rzecz ochrony przeciwpożarowej, że tak naprawdę śpi bezpiecznie, budzi się o poranku i wie, że jesteście 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i 365 dni w roku przygotowani na to, żeby mieszkańcy powiatu wieruszowskiego czuli się bezpiecznie. To, że strażacy jesteśmy państwowymi, ale też jesteśmy też mocno związani z ochotniczymi strażami pożarnymi.
Po prostu potwierdzę słowa, które przekazał komendant wojewódzki tutaj wszystkim, że tak, to jest prawdą, że czujemy się bezpiecznie dzięki Wam na terenie powiatu wieruszowskiego, dzięki Wam i dzięki ochotnikom, bo razem współpracujecie. Składam Wam serdecznie za to podziękowania. Życzę Wam, aby Wasza służba przynosiła Wam i nam takie poczucie satysfakcji, że wykonujemy wszystkie zadania jak należy, ale przede wszystkim to, że poczucie bezpieczeństwa w naszych mieszkańcach jest, co daje im pewną taką satysfakcję i swobodę wykonywania swoich działań.